Obecnie nielegalna imigracja stanowi duży problem dla rządu włoskiego, bowiem kraj ten posiada linię brzegową o długości siedem tysięcy sześćset kilometrów, którą trudno jest zupełnie uszczelnić. Każdego roku przybywają tutaj tysiące imigrantów z Afryki, Chin, Indii, Turcji, Filipin, Albanii i W samym roku dwa tysiące piątym do Włoch przybyło około jednego miliona nielegalnych imigrantów. W sumie na wyżej wymienione państwa przypada trzydzieści osiem procent spośród ogółu przyznanych pozwoleń na stały pobyt we Włoszech. Duży wpływ na liczbę imigrantów przybywających do Włoch mają uchodźcy, co jest spowodowane takimi wydarzeniami jak konflikty na Bałkanach czy w basenie Morza Śródziemnego.
dwa tysiące piątego.
Zanotowano dziewięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset wniosków o azyl. Imigranci stanowili około dwa i pół procent społeczeństwa włoskiego i ich liczba ciągle rosła. W następnych latach coraz większy napływ ludności nastąpił z takich krajów jak Afganistan, Irak czy Iran. W dwa tysiące siódmym roku włoski rząd oszacował, że w kraju tym żyło ponad jeden milion muzułmanów.
W dwa tysiące osiemnastym roku
Imigranci stanowili już ponad osiem i pół procent populacji Włoch. Ponad pięć milionów ludzi mieszkających we Włoszech w tym roku to byli imigranci. Warto zadać sobie pytanie, jakie narodowości są grupy przebywające we Włoszech. Ponad milion osób w tej grupie to obywatele Rumunii, ponad czterysta tysięcy to obywatele Albanii. Mniej więcej tyle samo stanowią czwartą i piątą najliczniejszą grupą są Chińczycy oraz obywatele Ukrainy.
Marokańczycy.
Są miejsca, wokół których dane grupy się koncentrują. Na przykład Rumuni głównie mieszkają w Lacjum i Rzymie. Obywatele Maroka, Senegalu głównie w Lombardii, a Albańczycy między innymi w Bolonii i Lombardii. Apulia wygląda jak stara Europa, jest zdecydowanie mniej zróżnicowana. Duża część uchodźców postanowiła przemieścić się na północ Europy.
Duża część uchodźców
Do sierpnia w dwa tysiące dziewiętnastym roku do wybrzeży Włoch dotarło tylko cztery tysiące ludzi. Najmniej imigrantów jest na Sardynii, ale także na Sycylii. Odsetek imigrantów na południu Włoch i Sycylii jest najmniejszy w całym kraju. Paradoksalnie jest tam najmniej uchodźców właśnie z powodów ekonomicznych.
Nie wszyscy muzułmanie to terroryści, a wszyscy terroryści to muzułmanie. Dlaczego jest yy, nieprawdziwe? Bo zjawisko terroryzmu ma historię znacznie dłuższą niż islam, a jego źródłem nie jest żadna religia ani ideologia. Religie bywały natomiast niejednokrotnie osłoną, uzasadnieniem lub usprawiedliwieniem dla aktów terrorystycznych dokonywanych przez konkretnych ludzi. W krótkiej historii dwudziestego pierwszego wieku obserwowaliśmy wiele motywowanych religijnie zamachów terrorystycznych, których dopuszczali się wcale nie muzułmanie, ale na przykład chrześcijanie, choćby zam-, zamachy na kliniki aborcyjne w U S A, czy buddyści, na przykład na Sri, Sri, na Sri Lanka lub w Birmie. Przeważająca część zamachów terrorystycznych nie ma zresztą nic wspólnego z religią, a terroryści motywują swoje czyny ideologiczne, ideologiczne, polityczne lub są one skutkiem ich problemów psychicznych. Ta kwestia wygląda w Polsce. Statystyki policyjne pokazują, że generalnie cudzoziemcy dokonują niewielkiej ilości przestępstw. Przestępstw. Zgodnie z danymi policji w roku dwa tysiące dwunastym dokonano w naszym kraju dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy osiemset trzydzieści cztery przestępstw, z czego cudzoziemców podejrzewano, czyli nie skazano, o dwa tysiące sto pięćdziesiąt dwa z nich, czyli nieco ponad dwa promile. Jest to suma wszystkich domniemanych sprawców nieposiadających obywatelstwa polskiego, a nie liczba uchodźców. Statystyki policji, raport statystyczny za dwa tysiące dwunasty, dwunastego roku oraz przestępczość cudzoziemców w liczbach. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwunastego najliczniej popełniali przestępstwa obywatele Ukrainy, Niemiec, Litwy, Białorusi, Rosji, Rumunii, Armenii, Bułgarii, Gruzji, Czech. A najczęściej i najliczniej, najliczniej popełniony, popełnionym w Polsce przez cudzoziemców przestępstwem było prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego.